Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i to Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawienie niepokalanej pokroci z Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zytoczenia na modlitwie. Tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, slej na mój umysł, nieprzenikniono mądrość, i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronką to mięsicia Bożego pragnę ofiarować prosząc Cię, Jezus Chryste, Matko Boża i Święte, strwał o właściwe przygotowanie do oświetlenia sumień światłem świętej Bożej sprawiedliwości dla wszystkich mieszkańców ziemi. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i woto, które wytrysłaś wówczas, z tej słodszego, serce jej Jako strój miesiecie dla nas. Ufam tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, Przejdź królestwo twoje, bądź wola twoje, Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj, I odbyć nam nasze winy. Jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Strowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc szowada Twojego Jezus, święta Maryjo, Matko Boża, móc się synami krzosznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z partwych stał, wstąpił na nie siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Świętego, Święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała tych stanie, żywo odwieczne. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za krzechy nasze, i świata całego. Klejko polestej męki, mimił się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimił się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimił się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, Mimił się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, Mimiu się nas, i świata całego. ko, klejko polestnej męki. Mimiu się nas, by świata całego. klejko męki. Mimiu się nas, by świata całego. ko, klejko polestnej męki. Mimiu się nas, i świata całego. ko, klejko polestnej męki. Mimiu się nas, i świata całego. ko, klejko polestnej męki. Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego polestej męki Miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego polestej męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimiło się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimiło się świata nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Polesnej Męki miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie sakrzechy naszej i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi oświetit dla nas i świata całego klejko pole męki mimi się dla nas i świata całe ko klejko pole męki mimi się dla nas i świata całe ko klejko męki mimi się dla nas i świata całe ko klejko męki mimi się dla nas i świata całe ko klejko męki mimi się dla nas i świata całego dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimią się nas i świata całego klajeko porestnejj męki Mimiło się citle nas i świata całego klajeko poreststej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porestnejj męki, Mimiło się citle nas i świata całego Klajko poreststej męki, Mimiło się citle nas i świata całego klajeko polestej męki. Mimo sieciet dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimo sieciet dla nas i świata całego. Klejko Polesnej męki, mimo sieciet dla nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimo sieciet dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruj ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego. A Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Klejko Jego męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko Jego męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, Mimił się czitle nas Eu, i świata całe ko. Klajek męki. Mimiło się citle nas Eu, i świata całe ko. Klajek męki. Mimiło się citle nas i świata całe ko. Klajek męki. Mimiło się citle nas i świata całe ko. Klaeko męki. Mimiło się citle nas i świata całe ko. Klajek męki. Miejmy sieci dla nas i świata całego. Klejko polistej męki. Miejmy sieci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Smój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Smój się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty, mocny, święty, nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam topie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego. Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebne. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą a koniu Twoją, przez serce Boże. Daj łaskę sprawienia duszom dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmocny wieczny posze, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechciej posłużyć się chórami ludzkimi, aby one nas blokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, Wrocław świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o dar Świętego dla kapłanów i sióstr zakonnych. Duchu święt, Duchu Mądrość, prawdź kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Światłości, Właświęcej kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Czystość, Właświęcej kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, Duchu Mocy, Wspieraj kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, Duchu Boży, Spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni, i umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin, świętej miłości rozpalaj serca we płomieniach tej miłości, oczyszczali i uświęcali tusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostrzakonne, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Twojego Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętych Trwał z Panem Pokiem, Akaja.